Cześć, jestem Natalia i dzisiaj byłam organizatorką wydarzenia. Za nami już praktycznie koniec pracy nad dzisiejszymi projektami. Niedługo zobaczymy ich efekty. Jestem mega zadowolona z tego, z postępu prac.
Byłem dzisiaj mentorem na niezwykłym wydarzeniu, bo nie na zwykłym hackathonie, hackathonie artystycznym. Sam jestem artystą, więc uwielbiam pomagać innym rozwijać pomysły artystyczne, rozwijać, pomagać im komercjalizować i prezentować.
Cześć, jestem Ili i dzisiaj jestem jurorem na Artathonie w Krakowie w FabLabie. Przez cały dzień dziewięć zespołów organizowało i prototypowało rozwiązania na bardzo poważne wyzwania, które dotyczą nas dzisiaj od strony technologii, A I, ekosystemów i tak naprawdę naszej przyszłości. Czekamy na wyniki, ale energia jest wysoka.
Nasz zespół dzisiaj pracował nad opracowaniem e, projektu, który łączy zabawę z nauką, czyli hodowanie z grzybni różnych zabawek albo innych przedmiotów.
Nasz zespół Scolopendromorph pracował podczas Artathonu na, nad płaskorzeźbą, która przyjmuje różny obraz, w zależności od tego, z jakiej perspektywy patrzy y, odbiorca.